Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mam ze sobą wagę i zobaczymy, czy jest tu jakaś różnica w wadze naszych dwóch zestawów. Są to Microfighters, czyli te malutkie takie reprezentacje statków z Gwiezdnych Wojen. Nie tylko statków, bo także i zwierząt i różnych innych takich maszyn różnego rodzaju. I są to zestawy wydane, że tak powiem, ten był w 2021, zszedł z półek w 2022 w grudniu, więc 2 lata na półkach. Ten wyszedł w 2023 w styczniu i w grudniu 2024 też schodzi z półek, także kiedy to jeszcze nagrywam, mamy 24 rok. I są w tej samej cenie, 10 dolarów jest to rekomendowana cena. Każdy z nich był też mocno przeceniony, więc warto kupować te Microfighters, jak one wychodzą, bo są, znaczy nie, może nie od razu, ale potem są naprawdę bardzo dobrze przeceniane. Ten kupiłem za 35 zł i ten też za 35 zł, więc to jest rekomendowana cena to jest 10 dolarów, więc około 4 zł za dolara dzisiaj, czyli 40, czyli 5 zł taniej. Potem, uwaga, potem to te Microfighters kosztują dużo, dużo więcej, bo one są naprawdę kolekcjonerskie i będzie ciężko je dostać. Na przykład ten na dzień dzisiejszy już kosztuje, widziałem cenę 70 zł, czyli to jest podwojenie wartości, jakby, która była na początku. Ten sądzę, że będzie wolniej rósł, bo było go bardzo dużo. Naprawdę strasznie dużo tych zestawów wyszło i one podwajają swoją wartość, to jest ważne, tylko i wyłącznie jak są w pudełku. Więc tutaj też taka cenna uwaga, gdyby ktoś stwierdził, że chce zostać inwestorem Lego. I teraz tak, są to zestawy 75295, 75344 i pierwszy to jest Sokół Millennium. Ja stwierdziłem, że nie mam środków, żeby kupić tego UCS-owego, czyli Ultimate Collector Series za 4000. No i nie mam też miejsca, bo pamiętajcie, że Lego to są trzy zagadnienia, które trzeba rozważyć. Cena, miejsce i kurzenie się. To są trzy takie minusy Lego, które trzeba rozważyć. Czyli po prostu trzeba mieć miejsce, gdzie się je postawi, będą się kurzyć, a trzy, no wiadomo, cena. Także świetne przedstawienie Sokoła Millennium. To nie jest pierwszy Sokół Millennium w tej skali. Pierwszy był chyba z Chewbaccą, ale ja uważam, że świetnie udało im się złapać ducha tego i vibe tego statku. Zobaczcie, że on jest okrągły. W Lego robienie okrągłych rzeczy dawno, dawno temu było praktycznie niemożliwe. Świetnie odwzorowano te tutaj silniki z tyłu. No, genialny pomysł, słuchajcie, trzy klocki, a robi to robotę. Mamy tą antenę, mamy tutaj też jakieś włazy, mamy ten kokpit. Tutaj wiadomo, że on jest troszeczkę zmodyfikowany, żebyśmy mogli dodać Hana Solo tutaj z blasterem, także świetny zestaw. Moim zdaniem jeden z lepszych, jakie wyszły w Microfighters.
Czy Microfighters. I zobaczmy sobie figurkę. Figurka też wygląda zacnie. Można go było, jeśli się nie mylę, chyba ta sama wersja była w gazetce, no ale gazetka, słuchajcie, to było około 20 zł. Książki czasami 21 czy tam więcej. Teraz już książki kosztują 25, mamy goniącą nas inflację, więc teraz gdybym miał kupić książkę za 25 zł i tam jest tylko mikrofigurka, znaczy minifigurka, ostatnio kupiłem taką z Lupinem, 25 zł. To jest jeszcze trochę klocków, więc 21 klocków, to ma się nijak, bo jak dodamy 10, to kupujemy sobie cały statek z figurką, także warto się poorientować, co fajnie kupić. Ja książki to kupuję tylko wtedy, jeśli widzę jakąś minifigurkę, którą normalnie byłoby ciężko dostać, a profesor Lupin to jest taka postać, którą ciężko dostać w zestawach, bo ona jest tylko w dużych. No i tutaj mamy statek Boba Fetta. Figurka jest przepiękna, powiem Wam szczerze, że zafascynowała mnie, jest pięknie nadrukowana. Mandalorianie, nie wiem, mają jakieś specjalne chody w Lego, bo w ogóle chyba Boba Fett jest najdroższą figurką Lego, jaka wyszła, chyba złoty Boba Fett czy coś takiego. W każdym razie spójrzcie, pięknie nadrukowana. Ten nadruk na ramionach no, jest jednym z lepszych, jakie ja w ogóle widziałem. Uważam, że tak, gdyby ten zestaw wyszedł w limitowanej ilości, to powiem Wam szczerze, że to by była figurka, która na pewno i cały zestaw bardzo dużo by zyskał. Na chwilę obecną jest strasznie dużo tego w sprzedaży, bo to jest jeszcze zestaw, który nadal jest dostępny, jak to nagrywam, także po 35 zł. Uważam, że za 35 zł to można to kupić. To jest naprawdę świetna kolekcjonerska rzecz. Dzieci może tego nie docenią, zależy też od dziecka, tak już się spotkałem z różnymi dzieciakami. Niektóre trzymają zestawy w całości, lubią mieć je położone na półce, nimi się bawić, troszkę je zmodyfikować, a niektóre po prostu w pył je tam obracają i budują z nich coś innego. No i na tym polega właśnie urok klocków. Oczywiście moje afolskie serce pęka, jak widzę świetny zestaw rozłożony na części. Jest mi ciężko, no ale dzieci mają swoje własne pomysły. I teraz mam tutaj wagę, bardzo dokładną wagę i zważymy sobie Sokoła Millennium. Te zestawy kosztowały tyle samo, jak wychodziły, czyli rekomendowana cena była te 10 dolarów. 59,12 gram i tutaj mamy 55,43. I oczywiście ktoś mógłby wysnuć teorię spiskową, że Lego teraz nam za tą samą cenę daje mniej o 5 gram. Trzeba by było zważyć tak naprawdę więcej zestawów. Problemem z Lego jest to, że cena zestawu bardzo często jest złożona z wielu czynników. I jak widzimy, tutaj jest 101 elementów, tutaj mamy 85, ale różnica jest tylko 4 gramy.
Chodzi o wielkość elementów i te tutaj są na pewno dużo większe. Także tutaj mamy trochę inną sytuację i cena zestawu bardzo często też jest oparta o to, jak nadrukowana jest minifigurka. Dla Lego większym kosztem jest wyprodukowanie tego i ta figurka moim zdaniem jest o wiele trudniejsza do zrobienia niż ta, bo ma nadruk nie dość, że na hełmie w różnych kolorach, to jeszcze ma nadruk na rękach w różnych kolorach, bardzo szczegółowy i piękne nogi. Ja się zastanawiam, czy sobie sam nie kupię jeszcze kilku takich małych zestawów i nie wręczę ich moim, że tak powiem, dzieciakom, które znam, bo powiem szczerze, ten zestaw jest przepiękny. To jest naprawdę, oba są świetne i ten na dzień dzisiejszy już bardzo mocno zyskał na wartości. W każdym razie chciałbym Wam pokazać jeszcze jedną rzecz, którą zrobiłem z Sokołem Millennium, bo no nie mogłem tego przeżyć. Jest oczywiście Sokół Millennium z Chewbaccą, ale stwierdziłem, że ja muszę tutaj coś zrobić, żeby mieć jak najbardziej zbliżony zestaw do wersji, którą znamy z filmów. Nie ukrywam, że pierwsze trzy części to są moje ulubione, chociaż powiem Wam, że druga część też te 5, 6, 4, 5, 6, chociaż właściwie 1, 2, 3, <laughs> wiemy o co chodzi w Star Warsach. To moje ulubione Star Warsy i tutaj zobaczcie, mamy no tak jak to powinno być, tak? No chociaż Chewbacca się nie mieści do kokpitu, to uważam, że razem wyglądają fajnie. No i tak jak oj, strzeliłem shooterem zamiast tego tutaj dobić, także sam się zastrzeliłem laserem. Chodziło mi o to po prostu, że no nie kupię tego zestawu za 4000, bo nie mam gdzie go postawić, to raz, nie mam akurat luźnych 4000 na ten zestaw, a ścierać kurze z tego Sokoła Millennium to byłoby po prostu koszmar. Chociaż zestaw jest potężny, jest naprawdę, robi wrażenie. No to powiem szczerze, czekam na Sokoła Millennium, tego większego, bo na pewno wyjdzie z tej klasycznej serii, gdzie będzie właśnie Chewbacca, Han Solo, Princess Leia. Na razie wychodzą jeszcze niestety Sokoły z tych innych różnych części, gdzie ja już nie wiem, kto jest kim i co tam się dzieje, więc czekam, aż wyjdzie ten średni taki Sokół Millennium około 800 zł, to wtedy sobie na pewno kupię. Trochę przegapiłem tamtego, ale na chwilę obecną, słuchajcie, to na wystawę mi wystarcza. To naprawdę są dwa piękne, małe zestawy, które cieszą oko. Także dajcie znać, co wy myślicie w komentarzach. Myślę, że odcinek ciekawy. No i widzimy się w następnym. Trzymajcie się, cześć.